Na początku stycznia spaliła się 1/3 poddasza kamienicy na ulicy Pięknej w Pruszkowie. Na szczęście nikomu nic się nie stało, ale w wyniku pożaru kilka rodzin straciło dach nad głową i dobytek swojego życia. Ludzie dobrej woli łączą swoje siły, żeby pomóc im w tym trudnym czasie.
Już w sobotę, 20 lutego.
W Szkole Podstawowej nr 2.
Zbierzemy się na gali charytatywnej.
A to wszystko w szczytnym celu.
Dołączcie do nas, wspólnie pomóżmy pogorzelcom z ulicy Pięknej.
Będą na Was czekać koncerty disco polo i reggae.
Pokazy tańca i karate, liczne aukcje i loterie.
Jazda poduszkowcem, motoparada.
Liczymy na Waszą obecność.
20 lutego o godzinie 12 Szkoła Podstawowa nr 2.
Bawmy się, pomagajmy. Nie może was zabraknąć.